Wojna w Bośni tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć była jednym z najtragiczniejszych konfliktów w Europie po drugiej wojnie światowej. Powstała w wyniku rozpadu Jugosławii i rywalizacji narodowościowej między Bośniakami, Chorwatami i Serbami. Umundurowanie ochotników wojsk Republiki Serbskiej było zróżnicowane i często improwizowane. Dopełnieniem były elementy cywilne, spodnie czy koszulki, powszechnie widoczne na archiwalnych fotografiach. Nakrycia głowy to najczęściej jugosłowiańskie berety ozdobione serbskimi barwami narodowymi. Obuwie stanowiło mieszankę wojskowych butów M siedemdziesiąt siedem oraz butów cywilnych, cenionych przez żołnierzy za wygodę. Podstawowym wyposażeniem były karabinki jugosłowiańskiej produkcji. Przede wszystkim zastawa M siedemdziesiąt.
Pokupimo zvuke koji padaju sa neba, dovoljan je dodir, samo to nam treba.